Dziś prezentujemy Wam mulczer powierzchniowy T M C Cancela T D J dwieście. Maszynę stworzoną z myślą o cięższych pracach terenowych i profesjonalnym utrzymaniu zieleni. T D J dwieście to model o szerokości roboczej dwóch metrów, przeznaczony do współpracy z ciągnikami o mocy od stu dziesięciu do nawet dwustu koni mechanicznych. To solidna i masywna konstrukcja. Waga tego mulczera to około tysiąc pięćset kilogramów, co przekłada się na stabilność i skuteczność pracy nawet w trudnych warunkach. Maszyna wyposażona jest w rotor o średnicy czterysta dziewięćdziesiąt milimetrów. Na rotorze zamontowano młotki stałe typu F zero osiem, wspierane przez aż pięćdziesiąt przeciwostrzy F czterdzieści dziewięć. Całość dopełnia czterdzieści sześć łańcuchów osłonowych, które zapewniają bezpieczeństwo pracy i dobrą kontrolę nad rozrzucanym materiałem. T D J dwieście doskonale sprawdza się w czyszczeniu terenów po wycince, mulczowaniu krzewów, gałęzi, zarośli, a także grubszej roślinności. To maszyna przeznaczona głównie do prac powierzchniowych, idealna do rekultywacji gruntów, utrzymania poboczy, terenów zielonych i infrastruktury drogowej. Jeśli szukacie wydajnego i trwałego mulczera do ciągnika o większej mocy, T D J dwieście to sprzęt, który z pewnością spełni oczekiwania w pracy profesjonalnej.